Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Marka. Того дня, як настав вечір, Ісус сказав своїм учням: «Переправимося на той бік». Відпустивши натовп, вони взяли його, коли він був у човні, і інші човни були з ним. Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. А він був на кормі, спав на подушці. І будять його, і кажуть йому: «Учителю, хіба тебе не обходить, що ми гинемо?» Вставши, він погрозив вітрові і сказав морю: «Мовчи, замовкни». І вітер ущух, і настала велика тиша. І він сказав їм: «Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри?» А вони злякалися сильним страхом і говорили один одному: «Хто ж він такий, що і вітер, і море його слухаються?» Oto słowo Pańskie.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, drodzy parafianie, czcigodna organistka, drodzy bliscy, znajomi, kochani Boże dzieci. I nastała wielka cisza. Takie stwierdzenie opisuje dzisiaj święty Marek. I my zaczynamy rozumieć, kiedy słyszymy to opowiadanie realne, historyczne, które odbyło się, to nie jest wymyślona przypowieść. Rozumiemy w tym opowiadaniu, ile taka cisza kosztuje. Jest cisza Boża, a jest cisza szatańska. Cisza Boża, ona przemawia. Ona jest doniosła, ona przekracza czas i kilometry. I jaka powinna była być cisza, w jakich okolicznościach ona nastała, że aż do dzisiejszego dnia, ponad dwa tysiące lat, ta cisza przemawia. Ale różnica tej ciszy szatańskiej, ciszy grzechu, ciszy zła, że na zło milczy się, że kiedy trzeba zwrócić uwagę, to człowiek zamyka usta i nic nie robi. I to jest bardzo głośne, bo z tego wynika, że potem człowiek robi wiele pomyłek, błędów w życiu, że są wielkie tragedie potem i duchowne, i życiowe, ale o tym się potem zapomina i nikt już o tym nie wspomina. To odchodzi w niepamięć. Ale żeby taka Boża cisza nastała, trzeba przeżyć wielki cud odnalezienia Pana Jezusa. Uczniowie przychodzą do Zbawiciela z pytaniem, może nawet z pretensją: dlaczego śpisz? Dlaczego nie interesujesz się nami? Czy Tobie obojętnie, że my giniemy? I zobaczmy, że Pan Jezus Nic im nie odpowiadał. Najpierw ucisza burzę, zamilkło morze, a potem im zadaje pytanie, dlaczego jesteście takiej małej wiary? Dlaczego boicie się? Ale na początku nic nie powiedział. Na początku jakby zrozumiał ich błędy, zrozumiał ich sytuację i chciał potem im to wszystko wyjaśnić. A mógłby spytać, a dlaczego wy mnie wcześniej nie zauważyliście? Napisał Marek Ewangelista, że Pan Jezus sobie gdzieś tam na wezgłowiu, na kormi, czyli gdzieś na końcu łódki, znalazł jakąś poduszkę, zasnął, bo nikt się nim nie interesował, bo jego nie wzięli ze sobą w swoją kompanię, jakby nie wzięli w swoje towarzystwo, nie rozmawiali z Panem Jezusem, nie pytali się Jego nic. Po prostu wzięli Jego, dobrze, że jest, ale może i zapomnieli, że On jest. Może dopiero, jak nieraz powiadamy, kiedy trwoga, to do Boga, kiedy zaczęła się jakaś bieda, kiedy widzieli, że mogą zaginąć, dopiero wtedy ktoś sobie przypomniał, z nami jest Pan Jezus, trzeba Go znaleźć. I mógł Pan Jezus zapytać, dlaczego jestem wam potrzebny? Czy ja jestem skora pomoc, karetka pogotowia? Czy ja jestem jakaś pałeczka, wyrучалочka, jakaś czarowna paleczka, która robi cuda? Dlaczego ja jestem wam potrzebny? I my bardzo często w naszym życiu, tak jak na tym morzu, płyniemy w swojej łódce, nasz dom, nasza rodzina, nasza praca. To jest taki większy czy mniejszy statek, korabel, w którym siadamy i płyniemy w naszą codzienność. I pytanie, gdzie jest Pan Jezus? Czy nie lepiej byłoby Jego posadzić na główne miejsce, dać Jemu kierownicę, ten szturwał, żeby On uprawiał naszym życiem, żeby nie dopuścić do takiej tragedii, kiedy człowiek patrzy w oczy śmierci. Gdzie jest Bóg w naszym życiu? I Pan Jezus pyta, dlaczego wy przestraszyli się? Strach przychodzi wtedy, kiedy człowiek uświadamia, że jest sam, bez obrony, bez zaszczytnych, kiedy nie ma większego autorytetu, kiedy człowiek zostaje sam na sam ze sobą albo z różnymi problemami czy tragedią.
Tak jest w domu, kiedy małe dzieci zauważają, że nie ma mamy, że gdzieś wyszedł tato z domu i oni bawią się, ale po chwili, kiedy im coś trzeba, zaczynają szukać rodziców. I kiedy ich nie ma, zaczynają płakać, bo czują się samotni, bo czują się bezradni. Tak jest w szpitalach, kiedy komuś się źle dzieje, szukają lekarza, jakiego nie ma, zaczynają krzyczeć, szukać, biegać, bo jest potrzebny wracz, bo ktoś potrzebuje lekarza. Tak jest w każdej chwili naszego życia, kiedy widzimy, że nasza możliwość, nasze ja, nasze wszystkie możliwości, starania i talenty nie mogą nam pomóc. Wtedy zaczynamy szukać Boga. I Pan Jezus pyta się, dlaczego boicie się? Dlaczego wy się przestraszyli? I człowiek boi się wtedy, kiedy nie czuje Boga w swoim życiu. A kiedy Bóg jest z nami, kiedy my odczuwamy Jego obecność, to człowiek jest pewny już nie siebie, a pewny Pana Boga. Bo On rzeczywiście przychodzi, aby w naszym życiu pomagać nam. I tak ostatnio rozmawialiśmy z taką jedną panią, Weroniką Androszczyszyną z Nowego Kościoła, która opowiadała o swojej mamie, jak zabierali kościół w Gwardiejsku. I mówi, że największy przestraszony człowiek, którego znała, to była jej mama. Wstydliwa, skrępowana, bała się coś powiedzieć. Ale kiedy szukali, kto pojedzie gdzieś tam w oblastną radę, czy jeszcze gdzieś, czy nawet do Kijowa jeździli, żeby oddać kościół, ona mówi, ja pojadę. I jej mówili, mamo, toż wy się boicie, ale kościół trzeba zabrać. I ta najbardziej przestraszona osoba jechała gdzieś do wykonawczej władzy, żeby zabierać kościół dla ludzi. I to jest właśnie ten moment, kiedy człowiek nie rozrachowuje, nie liczy na swoje siły, ale wie, że to On może zrobić, Pan Bóg. I tak samo wróćmy do przykładu dzieci. Kiedy nieraz jestem gdzieś tam w rodzinach, gdzieś tam zaproszę do domów i widzę, jak są małe dzieci. Oni zaczynają coś robić, co może zrobić tylko dorosły człowiek. Gdzieś na podwórku tato nosi jakieś drzewo narąbane, czy jakieś tam wiadro z czymś. I to dziecko też się szarpie, ono chce pomóc. Ono wie, że nie da rady, ale próbuje, wie, że tato mu pomoże. Czy tam małe dziecko gdzieś tam zamiata w domu, bo mama robi sprzątanie.
I jakieś dziecko też bierze miotlę i próbuje zamiatać. A ta miotla większa od niego. Ale ono wie, że jak nie da rady, to mu mama pomoże. Bo czuje obecność kogoś większego, kogoś bardziej mądrego i kto kocha. Jeżeli my będziemy odczuwać obecność Pana Boga w naszym życiu, Pan Bóg, który jest większy od nas i mocniejszy, to wtedy w swojej słabkości i niedoli możemy zrobić bardzo dużo. Jeden ze świętych, na ile pamiętam, chyba święty Albert Wielki, kiedy umierał, poprosił jednego człowieka, który przyszedł do niego w odwiedziny. Poprosił, bo lubił muzykę i mówił: zagraj mi na pianinie. A on mówi: ja nie umiem grać. I święty Albert mówi: ja ciebie proszę. I ten człowiek usiadł i zagrał. I nie wiedział, jak to wyszło. Ale to był cud świętego Alberta Wielkiego, który bardzo kochał Pana Boga. I Bóg mu taki podarunek zrobił przed śmiercią. Człowiek, który nigdy nie miał do czynienia z muzyką, który nawet nie wiedział, jak nazywają się nuty. Usiadł i zagrał, bo nie mógł odmówić swojemu przyjacielowi, świętemu człowiekowi, a Bóg uczynił cud. I my możemy też w naszym życiu zrobić to, na co my się nie uczyli, czego nie umiemy, czego nie potrafimy, ale Pan Bóg przez nas to robi, dlatego, żeby pokazać cud. I dlatego dzisiaj też Pan Jezus uspokaja ten silny wiatr, uspokaja morze, dlatego, że nauczył się słuchać człowieka. I pierwszy, kto go tego nauczył, to była Matka Boża. I możemy powiedzieć, że dzisiaj ten cud Pana Jezusa jest cudem maryjnym, bo On pierwszy raz posłuchał swoją mamę w Kanie Galilejskiej. Synu, wina nie mają. I z wody staje się wino. I można powiedzieć, że w tym momencie Matka Boska nauczyła go przekraczać ludzki strach. Nauczyła go być pewnym, że on jest Synem Bożym. Nauczyła go wychodzić na spotkanie człowieka.
Być zaradnym w różnych problemach ludzkich. I dlatego po takim cudzie, kiedy wino staje się z wody, Pan Jezus przypomina sobie, że Jego mama prosiła i że posłuszeństwo czyni cuda. I kiedy przyszli apostolowie i nie prosili tak łagodnie jak matka, ale może nawet z podniesionym głosem, czy Tobie wszystko jedno, że my giniemy? I Pan Jezus odpowiedział na ludzką potrzebę. Uciszył morze, uciszył burzę i to była naprawdę wielka stichija. To tak się wydaje, że my łatwo czytamy. Ale jeżeli uczniowie widzieli wiele cudów, jeżeli widzieli, jak Pan Jezus czyni mnóstwo cudów, to w tym momencie byli przestraszeni i pytali, kto On taki, że nawet wiatr i woda słuchają Go. To musiał być wielki cud. Dlatego Pan Jezus nam tych cudów nie żaluje, a my ich potrzebujemy. Potrzebujemy ich w rodzinie, w kościele, w społeczeństwie, w całym świecie, w naszym państwie. Potrzebujemy wielkich cudów Bożych, bo dzisiaj może coś gorzej się dzieje, aniżeli woda się zruszyła z miejsca. I o cud spokoju, ale takiego Bożego, dzisiaj też można prosić, bo Pan Bóg potrafi uciszyć cały świat, uciszyć nawet wojnę, uciszyć narody, bo On chce, aby ludzie zrozumieli, że Pan Jezus przemawia przez ciszę, że to szatan mówi przez szum, ale Bóg przychodzi w ciszy serca. I dlatego dzisiaj prosimy, aby Bóg przyszedł do naszego życia, aby zaspokoił to życie nasze i byśmy potrafili być wdzięczni Panu Bogu za każdy cud w naszym życiu. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.